Zbrodnia na poniedziałek. Czyta Wojciech Chmielarz.
Dzień dobry, tutaj Wojciech Chmielarz i zapraszam Państwa do wysłuchania kolejnego odcinka podcastu Zbrodnia na poniedziałek. Podcastu, w którym opowiadam Państwu o różnych interesujących sprawach kryminalnych z całego świata. No i dzisiaj przeniesiemy się do Australii, do, do Australii sprzed stu lat, konkretnie do zachodniej Australii, gdzie wydarzyła się pewna historia bardzo, ale to bardzo związana z literaturą, z literaturą kryminalną konkretnie. Ale zanim do tego przejdziemy, to jak zawsze chciałem do Państwa zaapelować, jeśli możemy, to wesprzyjmy Stowarzyszenie Pogoń Ruska, które zajmuje się pomocą Ukrainie i Ukraińcom. Można zajrzeć na ich Instagram, można zobaczyć na ich Facebook, zobaczyć, co oni tam robią i dlaczego warto ich wspierać. No ja tutaj apeluję, każde pięć, każde dziesięć złotych naprawdę robi różnicę, więc bardzo proszę, no chociaż Państwo zerknijcie. Natomiast jeśli chodzi o taki kącik literacki, który tutaj sobie też prowadzę i opowiadam Państwu o różnych książkach, no to muszę powiedzieć, że <laughs> no niestety w ostatnim czasie, nie że nie czytałem, bo czytałem nawet dużo, natomiast czytałem rzeczy, które dopiero się ukażą w przyszłości. Całkiem sporo nas na jesień czeka fajnych książek kryminalnych, o których będę Państwu na pewno opowiadał. No i dlatego opowiem dzisiaj Państwu o książce, która się okaże na dniach, ale to będzie wznowienie. To będzie wznowienie powieści Ukryta sieć Jakuba Szamałka, a właściwie pierwszej części, bo to trylogia była, trylogia Ukryta sieć, a pierwsza część ma tytuł Cokolwiek wybierzesz. No a to wznowienie powstało z okazji zbliżającej się szybkimi krokami premiery filmu na podstawie Cokolwiek wybierzesz. No i mamy tutaj oczywiście okładkę filmową. Tutaj, co mogę powiedzieć o, o Jakubie Szamałku? No, chyba opowiadałem Państwu, a jeśli nie, przepraszam, odcinek czy dwa odcinki temu o jego powieści Stacja, o takim thrillerze, który dzieje się na stacji kosmicznej. Świetny jest. Wcześniej napisał, debiutował w ogóle trylogią, poświę-, tak, trylogią kryminalną, gdzie bohaterem był detektyw z Aten, natomiast to były starożytne Ateny. A Ukryta sieć, ta cała trylogia, to jest, która chyba jest największym sukces, sukcesem komercyjnym Kuby, no to jest rzecz, która jest poświęcona nowym technologiom. I on tam różne aspekty związane z nowymi technologiami, z społeczeństwem sieciowym, informatycznym porusza, wskazuje na różnorakie zagrożenia. No i naprawdę bardzo warto tą książkę przeczytać.
Cała trylogia zrobiła na mnie bardzo duże, duże wrażenie. No ja się bardzo cieszę z tej ekranizacji, na pewno do kina pójdę, bo jestem ciekawy, jak to wyszło. Natomiast no jak wychodzi, cokolwiek wybierzesz znowu w tej bardzo ładnej okładce, bo właśnie to trzymam w, w ręce i się trochę zachwycam. No to chciałem polecić Państwu, tym, którzy jeszcze nie czytali, żeby się zainteresować, przeczytać przed wizytą w kinie, kupić drugą część, kupić trzecią część, bo naprawdę warto. Uważam, że Jakub Szamałek to jeden z najlepszych obecnie polskich twórców kryminałów i naprawdę warto jego książki znać. Więc dzisiaj polecam Państwu jeszcze wakacyjnie Cokolwiek wybierzesz, pierwsza część trylogii Ukryta sieć Jakuba Szamałka. No a ja czekam na film. Dobrze, przechodząc do dziś, przechodzimy już dzisiaj do, do dzisiejszej sprawy. Przechodzimy już dzisiaj do dzisiejszej sprawy, ale się powtarzam. Na tą sprawę zwrócił mi uwagę słuchacz, czytelnik, pan Mikołaj. Trochę się głupio czuję, mówiąc pan Mikołaj, bo my się z Mikołajem Kowalem trochę znamy. Więc dzięki, dzięki Kowal za to, że, że mi dałeś znać o tej sprawie. Sobie nad nią zerknąłem i okazało się, że jest f- faktycznie fascynująca. Jest fascynująca ze względu na splot literatury z prawdziwym życiem. No a wszystko się wydarzyło w latach dwudziestych, późnych latach dwudziestych w Australii, a zaczęło się od niejakiego Arthura Upfielda, czyli australijskiego pisarza, który zasłynął z serii powieści kryminalnych, dzisiaj już odrobinę zapomnianych, których głównym bohaterem uczynił detektywa inspektora Napoleona Bony Bonapartego. No i Bonaparte tym się wyróżniał, że no oprócz tego imienia, że był w połowie aborygenem, co w tamtych czasach zdecydowanie wyróżniało go na tle innych bohaterów powieści kryminalnych. No także dlatego, że te książki ukazywały się w czasach, kiedy aborygeni w Australii nie byli traktowani jak pełnoprawni obywatele, a w pewnym sensie nie traktowano ich nawet jak ludzi. To jest w ogóle taki wielki grzech Australii jako kraju, coś z czym oni się, z czego się chyba do końca nie rozliczyli. Ale ja tutaj nie będę o tym więcej mówił, bo to też nie jest podcast na ten temat. Natomiast powiem Państwu, że jeśli chcielibyście się dowiedzieć na ten temat czegoś więcej, to ja bardzo serdecznie polecam taki reportaż, który, no właśnie, to lata temu wydało wydawnictwo Czarne. Nie wiem, czy ta książka jest dostępna jeszcze w sprzedaży, ale na pewno jest dostępna gdzieś w bibliotekach i warto jej poszukać. No i to jest reportaż pani Chloe Hopper i to się nazywa Wysoki Śmierć Camerona Doomadgee. No jest to opowieść o Cameronie Doomadgee, który był aborygenem właśnie i został pewnego dnia zabrany rutynowo na komisariat za obrażanie policjanta. No i czterdzieści minut później został znaleziony martwy na podłodze celi. No i z oskarżeniem o to, że jest odpowiedzialny za śmierć Doomadgee, musiał się zmierzyć Christopher Harley, ten tytułowy wysoki, znany i darzony przez mieszkańców szacunkiem glina, ale taki jeden z tych dobrych glin, z dobrych policjantów, bo on był szanowany przez miejscową społeczność, także tą pochodzenia abory-, abor-, aborygeńskiego. No i tutaj ta sprawa, ta sprawa śmierci Camerona Doomadgee, ale też historia Chrisa Harleya jest takim przyczynkiem, pretekstem do tego, żeby opowiedzieć o tym, jak, jak traktowano aborygenów w Australii, co się z nimi działo, dlaczego się działo, jak ich sytuacja wygląda współcześnie. Mnóstwo tam jest tematów poruszanych, chociaż książka ma tam góra trzysta stron, ale naprawdę jest to rzecz, która bardzo, bardzo otwiera oczy. No więc um, Upfield y, przez lata, bo on miał bardzo ciekawy życiorys, do tych aborygenów wrócimy za chwilę. Um, on miał bardzo ciekawy życiorys. Urodził się w Anglii w ogóle, w tysiąc dziewięćset jedenastym wyemigrował do Australii, w tysiąc dziewięćset czternastym zaciągnął się do wojska, walczył podczas pierwszej wojny światowej, między innymi pod Gallipoli. To jest taka bitwa, która bardzo się zapisała krwawo w historii Australii. Był nawet film z Melem Gibsonem pod tym samym tytułem. Takie bardzo, bardzo ważne wydarzenie, bardzo wielka trauma w australijskiej historii. Po wojnie wrócił na, na Antybody i zajmował się między innymi pracami przy płocie na króliki. No i ten płot na króliki to jest taka <laughs> nazwa, która brzmi dosyć niewinnie, ale to jest gigantyczna budowla, to znaczy, <laughs> okej, to jest płot, który tam ma chyba wysokość koło metra, jest chyba też wkopany trochę w ziemię, natomiast to ogrodzenie, ten płot ciągnie się przez blisko trzy tysiące kilometrów, albo nawet ponad trzy tysiące kilometrów w poprzek kontynentu. Tam są właściwie trzy różne płoty, które tak mają różny przebieg, one się w pewnym momencie rozdzielają. No i jak się można domyślić, celem tego płotu było powstrzymanie migracji królików na nowe terytoria. No bo tam bodajże gdzieś tam w, pod koniec dziewiętnastego wieku, czy, czy w dziewiętnastym wieku ktoś wpadł na wspaniały pomysł, żeby wypuścić króliki w, w Australii, żeby sobie tam żyły dziko, żeby było na co, na co polować. No i ponieważ w Australii nie było żadnego naturalnego drapieżnika, który by regulował tą populację królików, no to króliki zaczęły się mnożyć. No cóż, jak króliki. No i wkrótce to się stała paląca kwestia, bo one po prostu niszczyły uprawy, bardzo szkodziły australijskiemu rolnictwu. No i wpadł ktoś wpadł na pomysł, że po prostu trzeba wybudować taki wielki płot, który, który zablokuje migrację tych ssaków. Ten płot budowano kilkanaście, kilkanaście lat. Oczywiście to w niczym nie pomogło. Te króliki raz, że już podczas budowy płotu się po prostu przyniosły na kolejne terytoria, które niby ten płot miał chronić, ale także jak już ten płot powstał, to one wygryzały jakieś dziury i się przekradały na drugą stronę, więc to była, to była klęska. Dobrze, więc Upfield pracował przy budowie tego płotu na, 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 na króliki, włóczył się po Australii, dobrze poznał wtedy też kulturę wierzenia aborygenów, więc miał ten background, żeby tego um, inspektora swojego bohatera Napoleona Bony Bonapartego stworzyć. No oczywiście no jest współcześnie Upfield trochę krytykowany, że no, traktuje tego bohatera z, z, i, i w ogóle kulturę aborygeńską z taką, z taką wyższością, ale znowu to jest trochę ahistoryczne myślenie, tak? O, o literaturze i, i tak Upfield tak zrobił bardzo, bardzo dużo, żeby, nie wiem, jakoś aborygenów wpisać w kulturalny krajobraz Australii, tej białej Australii. Dobrze, więc mamy lata, lata dwudzieste, mamy budowę płotu na króliki, mamy tego Arthura Upfielda, który był już wtedy autorem dwóch książek, ale obie no, nie cieszyły się wielką popularnością. No i Arthur Upfield rozmyślał nad kolejną książką, nad kolejną intrygą. No i podczas pewnego wieczoru w tym australijskim buszu przy ognisku rzucił swoim towarzyszom wyzwanie, żeby wynaleźli, podsunęli mu, jak najlepiej pozbyć się ciała, no bo to są po prostu, to jest coś, czym zajmują się autorzy kryminałów. Nieustannie kombinujemy albo jak kogoś zabić, albo jak się pozbyć ciała, albo jak zatrzeć ślady i tak dalej, i tak dalej. No i Upfield nie był inny niż my wszyscy i właśnie tym się zajmował w wolnym czasie. No i takie wyzwanie zrzucił swoim kolegom. No i po chwili zastanowienia z rozwiązaniem tego problemu wyszedł niejaki George Ritchie. Zaproponował on, żeby zwłoki zamordowanego człowieka najpierw spalić. Następnie po spaleniu należało bardzo dokładnie przeczesać popioły, wyciągnąć z nich wszystkie kości, zęby, a także plomby lub metalowe protezy. No i Ritchie radził, żeby plomby i protezy rozpuścić w kwasie, natomiast kości należało zmielić i pył rozsypać. Upfield uznał pomysł za niesamowicie dobry, był tylko jeden problem, no ten pomysł był po prostu zbyt dobry, bo on miał taki pomysł, żeby fajnie byłoby napisać yy, powieść kryminalną, w którym nie ma ciała, w której, w której nie ma ciała ofiary, no natomiast no ten detektyw musi wpaść na jakiś no jednak ślad, że, że faktycznie ktoś został zamordowany. Jakikolwiek trop powinien istnieć, tak? A tutaj ten sposób Ritchiego był tak doskonały, czy wydało się tak doskonały, że żadnego tropu nie było. Upfield rzucił więc kolejne wyzwanie, poprosił wszystkich, żeby znaleźli jakąś słabość w tym planie. No i niestety tym razem nikt mu nie potrafił pomu- pomóc. Pomysł Ritchiego nie miał najmniejszej nawet wady. No i to jest jakby geneza powstania powieści pod tytułem Piaski Windee. I to jest powieść, która znajduje się na listach stu najlepszych powieści kryminalnych w historii. No i ona stała się pierwszym wielkim sukcesem literackim i komercyjnym Arthura Upfielda i od tej powieści zaczęła się tylko ta jego wielka kariera autora kryminałów. I jednak Upfield nie zdawał sobie sprawy z tego, że tamtego wieczora przy ognisku siedział z nimi pewien mężczyzna, który bardzo uważnie słuchał rozmowy o przyszłej powieści pisarza i wymyślonym sposobie na pozbycie się zwłok. I potem postanowił wypróbować, jak to zadziała w prawdziwym świecie. Wszyscy w tamtej okolicy znali go jako Johna Snowy Rose'a. Tak naprawdę jednak miał inne nazwisko, dosyć powszechne, Smith. Urodził się w tysiąc dziewięćset piątym roku, był synem Dicka Ernesta, Ernesta Charlesa Henry'ego Smitha i Catherine Elizy France Cheeseman. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku wpadł w poważne kłopoty. Razem z przyjacielem Thomasem W. Wilsonem został, za areszt-, został aresztowany za włamanie i kradzież ze sklepu w takiej małej miejscowości o nazwie Dalwallinu. No i został zatrzymany jednak dwudziestego piątego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. Razem z Wilsonem obezwładnili pilnującego ich policjanta i uciekli. Smith wtedy zaczął się przedstawiać nazwiskiem swojej ciotki, no i tak się stał Johnem Rowlesem. Włóczył się po bezdrożach Australii, imał się różnych zajęć, głównie fizycznych. I tak właśnie trafił do obozu, w którym znaleźli się także Arthur Upfield i George Ritchie. Był świadkiem ich rozmowy, no i tak jak wspominałem, dała mu ona bardzo dużo do myślenia. W grudniu tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku Snowy Rose był widziany w towarzystwie dwóch innych robotników, Jamesa Ryana oraz George'a Lloyda.
Razem opuścili pobliskie miasteczko Camel Station i zniknęli w buszu. Wrócił z tego buszu tylko Rose. Opowiadał wszystkim, że Ryan i Lloyd postanowili ruszyć dalej w drogę. Co było ciekawe, Snowy Rose wrócił, prowadząc ciężarówkę, która należała do Ryana. No i niektórym opowiadał, że Ryan z jakiegoś powodu pożyczył mu samochód, innym, że kupił od Ryana samochód za około osiemdziesiąt funtów. No i do dzisiaj nie wiadomo, co naprawdę stało się z Ryanem oraz Lloydem. Nikt ich więcej nie widział. Na początku tysiąc dziewięćset trzydziestego roku w okolicy pojawiło się dwóch kolejnych mężczyzn. Był to Australijczyk John Lemon oraz Nowozelandczyk, chociaż w niektórych źródłach pojawia się informacja, że tak naprawdę pochodził z Kanady. Z tej Kanady przeniósł się do Nowej Zelandii, tam mieszkał przez kilka lat i z Nowej Zelandii przyjechał do Australii. No i ten mężczyzna nazywał się Louis Caron. Caron poznał się z Lemonem podczas podróży na łodzi, szybko zostali przyjaciółmi i zdecydowali, że będą razem szukać pracy. Spędzili razem sporo czasu, dobrze się poznali. piętnastego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego roku Caron opuścił miasto, w którym przebywali, żeby powrócić do obozu, który założył z Johnem Lemonem w towarzystwie Snowego Rose'a. Przez kilka dni ci trzej mężczyźni mieszkali razem w tym jednym obozie, no a potem Rose i Caron postanowili, że razem wyruszą w poszukiwaniu pracy w okolicach miasta Wiluna. Caron był właścicielem aparatu fotograficznego, robił chętnie zdjęcia, no i obiecał Lemonowi, że wyśle mu odbitki, odbitki ich wspólnych zdjęć. Lemon nigdy więcej nie zobaczył Carona. Później miał tylko kontakt telegraficzny i listowny z Johnem Snowy Rose'em. No i Rose twierdził w tych listach i telegramach, że Caron pojechał w dalszą podróż samotnie i on sam nie ma z nim już żadnego kontaktu. Rose pisał, że Caron obiecał mu odbitki zdjęć, które później miał przekazać Lemonowi. Twierdził jednak, że nigdy ich nie dostał. Ostatecznie w styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku zaniepokojony Lemon złożył na policji zawiadomienie o zaginięciu Louisa Carona. Ale lawinę w tej sprawie poruszył ktoś inny i tym kimś był przyjaciel Carona z Nowej Zelandii. Był to niejaki W A Jackson, nie wiem, co się za tymi inicjałami kryje. No i pan Jackson wysłał do policji w miejscowości Mount Magnet list. No i w tym liście informował, że od dawna nie dostał żadnej wiadomości od Louisa Carona. Bardzo zależy mu, żeby się dowiedzieć, czy, mę-, czy mężczyzna na pewno jest bezpieczny. Opisał mniej więcej miejsce, w którym Caron powinien przebywać i poprosił o pomoc w ustaleniu losów przyjaciela. List zakończył słowami: nie mogę zrozumieć, dlaczego do mnie nie napisał. Coś mogło mu się stać, ponieważ był w rozpaczliwym nastroju, kiedy pisał do mnie ostatni list. No i po tej wiadomości dwóch miejscowych policjantów w lutym tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku I tymi policjantami byli konstabl William Hearn oraz konstabl MacArthur. Nie wiem, jak pan MacArthur miał na imię. No więc tych dwóch policjantów wyruszyło w busz na poszukiwania Carona. Odwiedzali każde porzucone obozowisko w okolicy, w okolicy, w której miał przebywać Louis Caron. Wreszcie trafili do takiej opuszczonej chaty niedaleko tego płotu na króliki, no i znaleźli przy niej duże, dawno już wypalone ognisko. Przeszukali resztki i w popiole odnaleźli kawałki ludzkiej czaszki, ząb oraz kość ramienia. Znaleziono także złotą ślubną obrączkę, która niedawno była powiększana i to był bardzo ważny fakt, ponieważ ta y, obrączka przy powiększaniu została, y, znaczy jubiler, który to robił, wykonywał tą usługę, popełnił błąd, y, bo do tego powiększania użył dziewięciokaratowego karatowego złota, podczas gdy obrączka była dwudziestoczterokaratowa. No i ten fakt był, na, to sprawiało, że ta obrączka była na tyle charakterystyczna, że po konsultacji z przyjacielem i żoną Louisa Carona, która mieszkała w Nowej Zelandii, no ustalono, że obrączka na pewno należała do zaginionego mężczyzny. Rose był oczywistym podejrzanym, no nie tylko dlatego, że był ostatnią osobą, z którą widziano Carona, ale także dlatego, że spieniężył należący do mężczyzny czek. To był czek bodajże na dwadzieścia funtów. Johnny Rose został zatrzymany, a ponieważ bardzo szybko wyszło na jaw, że jest ścigany listem gończym, trafił do aresztu, no a, jest ścig- a był ścigany listem gończym za tą napaść na policjanta i kradzież w sklepie. No i policjanci zaczęli zbierać przeciwko niemu dowody. Bardzo szybko skojarzono, że Rose był ostatnią osobą, z którą widziano także Jamesa Ryana oraz George'a Lloyda, czyli tych dwóch innych robotników, którzy także zaginęli w niejasnych okolicznościach. Okazało się także, że również Louis J. Caron występował pod fałszywym nazwiskiem, naprawdę nazywał się Leslie George Brown, natomiast nie udało mi się ustalić, dlaczego on sobie zmienił nazwisko, kiedy przyjechał do Australii. No i co ważne, jedną z przesłanek, która miała przemawiać za winą Rose'a, było to, że był świadkiem rozmów Arthura Upfielda oraz George'a Ritchiego na temat idealnego sposobu pozbycia się zwłok. No a to, co się wydarzyło z ciałem Louisa Carona, bardzo przypominało to, co George Ritchie wymyślił. To dochodzenie miało na celu ustalenie kiedy, co i z jakiego powodu Leslie George Brown, znany jako Louis J. Caron, e, stracił życie. Odnalezienie fragmentów ludzkiej czaszki oraz ludzkich zębów w popiołach ogniska w okolicy płotu przeciwko królikom jest dowodem na to, że spalono tam ludzkie zwłoki. A dowody zawierające badanie zęba przez dentystę pana Simsa oraz identyfikację złotej obrączki upewniają mnie, że ciało należało do Carona. Dokładna przyczyna śmierci przez postrzelenie, otrucie lub z innego powodu jest niemożliwa do ustalenia, ale opierając się na tych dowodach jestem przekonany, że Rose odpowiada za śmierć Carona. Jestem też przekonany, że Leslie George Brown, znany jako Caron, zginął w okolicy bramy przy sto osiemdziesiątym trzecim, przy sto osiemdziesiątej trzeciej mili płotu króliczego numer jeden w okolicy osiemnastego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. Uważam, że Caron został zamordowany przez Rose'a i postanawiam, że John Thomas Smith, znany jako Rose, powinien stanąć za ten czyn przed sądem, informował podczas y, posiedzenia koroner Warden E T Butler. Y, koroner to jest, y, my tego w Polsce nie mamy, ale to jest taki urzędnik właściwie, to najczęściej powinien być lekarz medycyny sądowej, y, natomiast y, medyk sądowy, przepraszam, to co, co, co innego, patolog, który ustala, czy śmierć nastąpiła z przyczyn naturalnych, czy z przyczyn, czy została, czy doszło do niej w wyniku przestępstwa. No tak jak mówiłem, najczęściej to jest, powinien być medyk sądowy, ale, ale nie zawsze tak jest. Ale to jest na, na zupełnie inną opowieść temat. No więc koroner uznał, że John Rose powinien stanąć przed sądem. John Rose faktycznie stanął przed sądem. No i został przed tym sądem, przez ten sąd skazany na karę śmierci za zamordowanie Louisa Carona. Ponieważ nie odnaleziono ani ciał, ani jakichkolwiek śladów związanych z Jamesem Ryanem oraz George'em Lloydem, to nie sądzono go za zabicie tych dwóch mężczyzn. Do dzisiaj nie wiadomo, co się dokładnie z nimi stało, no natomiast uważa się dosyć powszechnie, że byli pierwszymi ofiarami Rose'a. Tam co prawda byli podobno jacyś ludzie, którzy twierdzili, że John Rose jest niewinny, natomiast no, skoro przez tyle lat nigdzie nie trafiono na ślady ani Louisa Carona, ani Jamesa Ryana, ani George'a Lloyda, no to możemy przypuszczać, że zostali oni w tym buszu zamordowani i właśnie przez Rose'a. Sam Rose oczywiście też twierdził, że jest niewinny. W sądzie powtarzał, że skazano go za przestępstwo, do którego nigdy nie doszło. Został powieszony trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku. Sam Arthur Upfield był jednym ze świadków na procesie Rose'a i dokładnie opowiadał, w jaki sposób tworzył intrygę Piasków Windee. Podobno do końca życia miał wyrzuty sumienia, że jego pierwszy wielki sukces literacki przyczynił się do makabrycznej śmierci trzech mężczyzn.
Arthur Upfield napisał też książkę, w której przedstawił zbrodnię Johna Rose'a, a także jego późniejszy proces. Też co ważne, nie wspominałem o tym, o tym wcześniej, a teraz dodam jako pewne postscriptum, to nie jest tak, że nie było żadnych konkretnych dowodów przeciwko Rose'owi. Tam ważnym dowodem było to, że na przykład ten aparat, który posiadał Caron, znaleziono wśród rzeczy właśnie Rose'a i mężczyzna nie potrafił wyjaśnić, skąd ten aparat w jego rzeczach się wziął, a aparat został zidentyfikowany przez Johna Lemona. Więc tam tych dowodów przemawiających za winą Johna Rose'a było więcej. Dobrze, to już koniec dzisiejszej sprawy. Mam nadzieję, że Państwa zainteresowała. Raz jeszcze przypominam o Stowarzyszeniu Pogoń Ruska i zachęcam do, przynajmniej do odwiedziny ich Facebooka. Kiedy wrócimy z podcastem? Pewnie we wrześniu dopiero i pojedziemy wtedy do Stanów Zjednoczonych. Na Stanów Zjednoczonych staram się unikać, ale tam się teraz wydarzyło coś bardzo ciekawego, natomiast ta sprawa, o której Państwu chcę opowiedzieć, no wymaga dużego researchu. To być może, to może być duży odcinek, więc sobie daję czas, żeby to porządnie, porządnie przygotować. A teraz już się z Państwem żegnam. Jeśli podoba się Państwu ten podcast, to oczywiście szerujcie, dzielcie się nim, komentujcie, oceniajcie. Będę za to wszystko bardzo wdzięczny. Życzę miłego poniedziałku, miłej reszty tygodnia i w ogóle miłego sierpnia. Pozdrawiam serdecznie. To była Zbrodnia na poniedziałek. Wojciech Chmielarz.